Moim dzisiejszym gościem jest profesor Wojciech Roszkowski, e, autor książki Kierunek Targowica, Polska dwa tysiące pięć piętnaście, wydanej w Biały, wydawnictwie Biały Kruk. Panie profesorze, bardzo surowa ocena rządów Platformy Obywatelskiej.
Surowa, znaczy ja nie twierdzę, że to była targowica, tylko że ten, że ten rząd no, wykazywał nie, nie, nieprzyjemne skłonności w tym kierunku. No i jeżeli ktoś e, odważy się zajrzeć do środka, no to może się przekona, że jednak ten materiał, który tam jest zaprezentowany, faktografia, e, no uzasadni tak surową ocenę, bo jednak ta lista zaniedbań, bardzo wątpliwych decyzji, bardzo wątpliwych lojalności, wydaje mi się usprawiedliwiać taki, taką sugestię. Ja nie, nie chciałbym nazywać nikogo wprost zdrajcą, natomiast wydaje mi się, że jest coś na rzeczy w zasygnalizowaniu niebezpiecznego kierunku tej polityki.
E, czy ta, ta kierunka, ta, ta polityka Platformy Obywatelskiej wynikała z takiej ojkofobii, takiego um, kompleksu niższości e, i pragnienia za wszelką cenę wykorzenienia z siebie e, Polski, e, że popadło, że stała się wręcz groteskowa?
No, zgodziłbym się, że to ta polityka była polityką słabości, polityką wpisywania się w jakiś główny nurt europejski, że była wbrew umacnianiu polskiej podmiotowości. Ale myślę, że tam różne elementy były bardziej dosłownie niebezpieczne, albo po prostu takie, taka bierność jakaś.
A skąd się wzięły, czy, czy były korzenie intelektualne? Można było już dostrzec korzenie intelektualne tego, czym była Platforma Obywatelska wcześniej, nawet w czasach opozycji antykomunistycznej? I z jakiej tradycji, czy była jakaś tradycja w Polsce dwudziestolecia międzywojennego, skąd ten kierunek wyrastał?
No trudno powiedzieć, w okresie międzywojennym sytuacja była zupełnie inna. <clears throat> Okres opozycji demokratycznej też jest trudny tutaj do porównania. Myślę, że to mogło brać się z pewnej, powiedziałbym, niedojrzałości politycznej, z pewnych kompleksów, że Polska jest <clears throat> takim ubogim krewnym, taką brzydką panną na wydaniu. Ale przypuszczam, że wiele innych czynników się do tego przyczyniło.
I ostatnie moje pytanie, rok dwa tysiące piąty. Czy utrata władzy przez Prawo i Sprawiedliwość była owocem pewnej pychy i przeświadczenia, że my tu przejmiemy elektorat Samoobrony, L P R u i wolano zaryzykować i po dwóch latach oddać władzę?
Po pierwsze, utrata władzy przez PiS to jest rok dwa tysiące siódmy. Bo pierwszy, ja tam piszę o czwartej, nie, o falstarcie czwartej Rzeczpospolitej dwa tysiące piąty siódmy.
Mhm. A tak, tak, tak.
Natomiast ja myślę, że to po prostu było z braku poparcia. PiS nie miał większości parlamentarnej, szukał tych sojuszników, no oni byli bardzo wątpliwi, no i koalicja się załamała i trzeba było nowe wybory.
Ale nie, nie mógł trwać e, przez te dwa lata.
No nie, dlatego że w Polsce rządy mniejszości się nie utrzymują, nie da rady. To jest właśnie chyba lekcja tego, że żeby skutecznie w Polsce rządzić, trzeba mieć większość parlamentarną. Rządy mniejszościowe są może w krajach skandynawskich możliwych, w Polsce, na kontynencie, wydaje mi się, to się nie udaje.
Bardzo dziękuję. Zachęcam wszystkich do lektury pracy pana profesora Wojciecha Roszkowskiego, kierunek Targowica, Polska dwa tysiące pięć dwa tysiące piętnaście.
Dziękuję bardzo.